Do rozbicia y, wszelkich y, grzybów, pasożytów, wirusów, ale też mówimy o wirusach związanych właśnie, y, właśnie z sprawami po-covidowymi. Y, użyję zestawu y, kamertonów y, Solfeggio cztery i on ma wpływ właśnie na rozbicie wszelkich y, właśnie cząsteczek, które gdzieś tam w organizmie krążą. Y, I tutaj jest skupienie na takiej właśnie na głowa, mózg yy, i to w tym kierunku. Czyli na początku pokażę, jak zastosujemy ten zestaw. Solfeggio cztery to są wysokie częstotliwości od trzy tysiące sto siedemdziesiąt jeden herców aż do y, kamertonu dziesiątego. Y, ogólnie zestaw Solfeggio to dziewięć y, kamertonów. I on się kończy na trzy tysiące dziewięćset sześćdziesiąt herców i dorzucony do tego jest jeszcze kamerton cztery tysiące czterysta osiemdziesiąt osiem herców, czyli kamerton mistrzowski pochodzący od tysiąc sto dwadzieścia dwa. To jest tylko następna oktawa. I ponieważ zestaw Solfeggio cztery to dziesięć kamertonów w zestawie, ale mamy jeszcze taki zestaw Detoks. Detoks to dwa tysiące czterdzieści osiem do pięć tysięcy czterysta sześćdziesiąt przecinek osiem herca i to najwyżej nastrojony kamerton. My y, zastosujemy ten, y, tą terapię właśnie, tą technikę na początku Solfeggio cztery, a potem pokażę jeszcze y, pewną nowość, zastosowanie Solfeggio cztery i Detoks równocześnie, co da podwójną, mocniejszą falę, bo tu już mamy połączenia różnych dźwięków y, Solfeggio i Detoks, y, to powstają pewne interwały, te kamertony między sobą się będą wzmacniały. I tutaj dołożę do zestawu Solfeggio cztery jeszcze na sam koniec kamerton Herpes, to jest pięć tysięcy czterysta herców. <clears throat> Także wykonamy całą technikę. Do pracy wykorzystam płytę serii Uzdrawianie kamertonami, ale to będzie płyta Euforia, <clears throat> ponieważ są tutaj właśnie te dźwięki, które w tym y, zestawie Solfeggio cztery potrzebuję. Zaczynamy wszystko od y, dźwięku G I S. Przed przystąpieniem do jakiejkolwiek terapii użyję tego zestawu właśnie na y, oczyszczenie aury, czyli energia jeden. Aktywujemy kamerton jeden, o dwa i trzy. Po wstępnym oczyszczeniu aury, oczywiście cztery uaktywnienia. Nastawiamy muzykę serii Uzdrawianie kamertonami Euforia na utwór numer dziewięć. To właśnie utwór w tonacji G I S. I tutaj aktywujemy i takimi ruchami od głowy aż do stóp. Co najmniej cztery uaktywnienia. Utwór następny to też tonacja G I S. I takimi ruchami aż w dół. Zaczynamy troszkę dłużej na wysokości mózgu, głowy.
Utwór numer trzy to już się zmienia tonacja, czyli przerzucam na tonację A. Utwór numer dziesięć i też od głowy takimi ruchami falowymi i idziemy aż w dół do stóp. Ważne, żeby wibracje rozsyłane były na całe ciało. Utwór numer cztery też tonacja A. Utwór numer pięć tonacja Ice, czyli zmieniam utwór na numer jedenaście. Tych uaktywnień oczywiście ma być co najmniej cztery. Ja teraz robię oczywiście w pewnym skrócie po dwa. Utwór numer sześć to tonacja H, czyli zmieniam na utwór dwanaście. Utwór numer siedem to tonacja H, czyli z utworu dwanaście wracam na utwór jedenaście. Utwór numer osiem to tonacja H. Granie równocześnie właśnie muzyki kamertonów neutralizuje ten bardzo wysoki, piskliwy dźwięk, ale bardzo skuteczny dźwięk. Utwór numer dziewięć to też tonacja H. I utwór numer dziesięć to już jest dźwięk mistrzowski i tonacja Cis, czyli możemy włączyć utwór numer dwa. I też oczywiście dźwięk i muzyka będą w tej samej synchronizowanej tonacji. I dźwięk herpes to utwór numer Fis numer siedem i tu możemy tym utworem właśnie zakończyć całą terapię Solfeggio cztery. Jeśli chcielibyśmy zrobić teraz następną terapię i połączyć właśnie te oba zestawy, czyli z jednej strony Detoks, a z drugiej Solfeggio cztery. Tu powstaną już między tymi dźwiękami pewne interwały, ale te kamertony, one się będą wzmacniać też między sobą i powstaje o wiele mocniejsza fala dźwiękowa. Utwór nastawiamy do płyty Detoks, czyli tu idzie wszystko po kolei C, D, E, F, G, A, H, C, D, E i F. Na tym się kończy. Zestaw Solfeggio cztery dajemy jako zestaw dodatkowy i te kamertony stawiamy w tak jeden obok drugiego i kamertony między sobą będą jeszcze pracowały i wzmacniały całą y, moc wibracji. Prowadzimy tę terapię tak samo jak właśnie w zestawie y, Detoks, czyli zaczynamy od lewej stopy, idziemy do ramienia, do szyi i wychodzimy na śledzionie. Prawa noga do szyi, Wychodzimy na wątrobie. Od lewej dłoni do ramienia, do szyi wychodzimy na śledzionie. Prawa dłoń do ramienia, do szyi wychodzimy na wątrobie i teraz zza głowy wychodzimy na śledzionie. I teraz takimi ruchami falowymi, ale dłoń lewa, prawa i dopiero teraz ruchem falowym w dół. Utwór numer dwa to tonacja D. I tu łączymy oba kamertony też z takim lekkim odstępem między sobą i prowadzimy w ten sam sposób, który pokazałem na początku. Za każdym razem ten sam schemat. Ten schemat też jest oczywiście na okładce y, płyty Detoks. Jeśli w środku otworzymy, to wszystkie te punkty są zaznaczone, wszystkie linie. Utwór numer trzy to tonacja E. I tu biorę dwa kamertony razem. Dłoń lewa, prawa i ruchami falowymi w dół. Utwór numer cztery to tonacja F. Utwór numer pięć to tonacja G. Utwór numer sześć to tonacja A. Utwór numer siedem to tonacja H. Utwór numer osiem to powtarzający się dźwięk C w następnej oktawie, czyli zaczęliśmy od dwa tysiące czterdzieści osiem, teraz jest to już cztery tysiące dziewięćdziesiąt sześć. Utwór numer dziewięć to tonacja D.
Utwór numer dziesięć, tonacja E. I tu już zbliżamy się do tego najwyżej nastrojonego y, kamertonu, tonacja F, pięć tysięcy czterysta sześćdziesiąt przecinek osiem, ale do, ponieważ skala solfeggio już nam się kończy, a więc yy, weźmiemy sobie kamerton z zestawu Candida Herpes i tutaj ten y, kamerton Herpes. Spotkają się dwie tonacje pięć tysięcy czterysta i pięć tysięcy czterysta sześćdziesiąt przecinek osiem, czyli najwyżej nastrojone kamertony, które można jeszcze pre-, precyzyjnie nastroić. Powyżej sześciu tysięcy herców już kamertonów nie stroimy, po prostu yy, no, tutaj już nie byłoby takiej precyzji strojenia. Całą terapię kończymy zestawem Energia dwa i to na koniec te y, uspokajające, wyciszające dźwięki y, kamertonów C plus E, C plus G i w ten sposób przeprowadzamy całą terapię.